Pismo z tobą od wczoraj Płynę pośród fal tu dzieci jak kwiaty, matki jak chaty są, na pewno są, a ojców nadzieja rozwija toń wiślaną toń. I, I w ten sposób był jeszcze duch naszego dobrzyńskiego poety, fotografa zapisał wśród nas. Koleżanka przeczyta na początek wiersz swojej koleżanki, poetki z Gdańska.
O. Oto, brawo, brawo, brawo.
Albo z Gdyni. Gdańska.
Już bliżej nie podejdziemy chyba.
Popłyń polski rzek
No, idziemy. Teraz mówię. Ahoj, flisacy! Ahoj!
Oj.
Wiersz czyta dziewczyna.
Czekaj, bo ja muszę ich najpierw pozdrowić, bo jest, przepływamy.
Tak, pozdrawiamy, przerywamy.
Jak tam, Józiu?
Tak, przerywamy te.
Zaraz tam zamustruję potem. Okej, przy...
Cudnie, ojej.
Pewnie, że jest cud.
Przeszkodziłeś pani w czytaniu.
Dobrze, no trzeba było krzyknąć, pardon.
Tak, spokojnie.
Że, e, Teraz jak będzie tego, to proszę bardzo, ja...
Albo coś tam odpłynąć, bo coś za głośno.
Jest tu za głośno przede wszystkim.
Właśnie o to mi chodzi, tego jest, wiesz, mówisz, a mówisz, a się tak wiesz, miesza strasznie.
Teraz stamtąd e, za dużo, nie?
Rozbijasz.
Huk. O.
Bo po pierwsze, każdy gada do siebie, po drugie jest tekst lecący i dlatego albo trzeba huknąć i krzyknąć i do huknięcia nadaje się wiersz Broniewskiego, bo ja tu muszę się przedrzeć, bo to nie ma. Siedzicie na łodzi poetów i pieśniarzy i nie ma to, że tam jest gadu gadu o byle czym.